2 marca 2025 roku, ta data już na zawsze przejdzie do historii Puszczy Niepołomice. To właśnie tego dnia rozegrano pierwszy ekstraklasowy mecz na stadionie w Niepołomicach. Rywalem na inaugurację Motor Lublin, a to spotkanie było rozgrywane w ramach 23. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Na trybunach komplet, a więc 2000 widzów i jako pierwsi ruszają do ataku goście. Palacz w pole karne, Samuel Mraz, zmarnowana wyśmienita sytuacja przez najlepszego strzelca Motoru Lublin. Ostatnio historia kroczy z Puszczą pod rękę, bo w czwartek ten klub z 17-tysięcznego miasteczka w Małopolsce awansował do półfinału Pucharu Polski. To największy sukces w ponad stuletniej historii klubu. Teraz Blagaić i broni Kacper Rosa. Odświętny strój trenera Tomasza Tułacza to naprawdę wielkie wydarzenie dla Puszczy. Na trybunach m.in. Władysław Kosiniak-Kamysz, a więc minister obrony narodowej. I w 26 minucie obserwuje on, tak jak i reszta kibiców, taką oto akcję. Kolejna kapitalna sytuacja przed Samuelem Mrazem i tym razem napastnik Motoru zablokowany przez Artura Kraciuna. 29 minuta gry. Matys w pole karne, Arkadiusz Najemski wyszedł fantastycznie w powietrze i dał prowadzenie gościom z Lublina. Wychowanek Legii Warszawa zalicza pierwsze trafienie w PKO Bank Polski Ekstraklasie. To już fragmenty drugiej części gry. Przedzierał się Antoni Klimek z piłką, a potem Barkowski pada w polu karnym i wszyscy na stadionie w Niepołomicach myśleli, że sędzia Kochanek podyktował rzut karny, ale nic z tych rzeczy. Arbiter główny wskazał, że gra będzie wznowiona od 5 metra. Jeszcze ta sytuacja analizowana na warze i pokazuje sędzia Kochanek, że rzutu karnego nie będzie, a więc gramy dalej. Wciąż Motor prowadzi 1-0. Teraz Piotr Ceglarz przed bardzo dobrą sytuacją, jednak udanie w tej sytuacji interweniuje Kewin Komar. Stały fragment gry dla Puszczy. Antoni Klimek z rzutu rożnego i piłka kończy swój bieg na poprzeczce. Puszcza w tej drugiej części gry bardzo się odsłaniała, no bo walczyła o remis. No i też nadziewała się na kontry. Oto jedna z nich, pomylił się Kewin Komar. Ndiaye w kapitalnej sytuacji. Senegalczyk zostaje jednak zablokowany przez Mateusza Stępnia.
76. minuta gry, teraz uderza Skale i broni Kevin Komar. W ataku gospodarze Mateusz Stępień. Stępień trafia w rękę Matysa i sędzia Marcin Kochanek dyktuje rzut karny dla Puszczy. Jednak do akcji wkracza VAR, który zaprasza sędziego Kochanka do monitora. Arbiter główny ponownie ogląda całą sytuację i po analizie odwołuje jedenastkę dla gospodarzy. W doliczonym czasie gry Motor ma szansę na podwyższenie wyniku. Michał Król mógł chyba strzelać, zdecydował się na podanie. Potem było już za późno, by trafić do siatki. Niezadowolony trener Mateusz Stolarski z takiego obrotu spraw. Ale ostatnie słowo należy do gospodarzy. Piłka w polu karnym, Antoni Klimek z przewrotki i broni Kacper Rosa. No długo nic bramkarz Motoru Lublin nie miał do roboty, ale jak już musiał się wykazać, to zrobił to naprawdę w fantastycznym stylu. A w 99. minucie gry za faul Dawid Szymonowicz ogląda pierwszą żółtą kartkę, a potem za dyskusję sędzia Kochanek karze go drugą żółtą kartką, a więc ogląda też czerwony kartonik Szymonowicz i musiał gracz Puszczy opuścić boisko. Nic więcej w tym spotkaniu już się nie wydarzyło. Motor Lublin wygrywa po raz drugi z rzędu w PKO Bank Polski Ekstraklasie. I goście w tym momencie są na siódmym miejscu w tabeli. Puszcza znajduje się w strefie spadkowej. No nie była to udana inauguracja dla zespołu z Niepołomic, tego nowego obiektu. Puszcza Motor 0-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.